Rozgrzewka. Rozgrzewkę pływacką zaczynamy na lądzie przed wejściem do wody. Jest to tak zwana rozgrzewka na sucho. Ma ona na celu przygotować nasz organizm do wytężonego wysiłku w wodzie, a także rozciągnąć mięśnie, nie pozwalając na przypadkową kontuzję. Przeprowadzamy ją w miejscu, rozpoczynając od obszernych krążeń ramion w przód i w tył. Najpierw wykonujemy ruchy na przemian stronne, a następnie krążymy ramionami oburącz. Dalej przechodzimy do szerokich wymachów ramion w pozycji stojącej i w opadzie tułowia do przodu i do tyłu oraz na boki. Następnie stojąc w małym rozkroku ręce opieramy na biodrach i przystępujemy do krążeń w lewą oraz prawą stronę. Podczas ćwiczenia nie odrywamy stóp od podłoża. W kolejnym ćwiczeniu wyprostowane ramiona przenosimy za siebie i splatamy palce obu dłoni. Kilkakrotnie wykonujemy skłony tułowia w przód, pogłębiając je poprzez jednoczesne przenoszenie rąk w tył nad głowę. Dalej przechodzimy do energicznych wspięć na palce, które pobudzą do pracy mięśnie kończyn dolnych, a później wykonujemy kilka niezbyt głębokich przysiadów, podczas których ręce trzymamy na karku. W dalszej części rozgrzewki w siadzie przekładamy pod udzie jednej nogi na udo drugiej, a następnie chwytając za największy palec u stopy zataczamy jak największe koła w lewą i prawą stronę. Na koniec wraz z krążeniem nadgarstków wykonujemy skłony i skręty głowy, tak by dobrze rozgrzać szyjny odcinek kręgosłupa. Przed wejściem do wody swobodnie kilka razy podskakujemy, aby rozluźnić wszystkie mięśnie.